Bardzo proszę, wspieraj ten kanał. Liczy się każda złotówka.
Kluczowy temat. Zaprasza Piotr Barełkowski.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w kluczowym temacie ksiądz Dariusz Oko, teolog, biblista, filozof. Pochwalony Jezus Chrystus, proszę księdza.
Na wieki wieków amen. Witam pana, witam wszystkich uczestników tego programu.
Właśnie, dlaczego dziś ksiądz znalazł się w naszym programie? Dlaczego dziś z nim rozmawiamy? No przede wszystkim dlatego, drodzy Państwo, że jest on ostatnio prześladowany, można powiedzieć, przez niemiecki sąd, a właściwie skazany na grzywnę i areszt. Proszę księdza, za co księdza skazano?
No, jestem skazany na cztery miesiące bezwzględnego więzienia albo wielką karę finansową. No, no moja zbrodnia według sądu jest olbrzymia, bo to trzeba porównać, wspomnieć zbrodnie niemieckie. Niemcy bestialsko zamordowali trzy tysiące polskich księży, z czego dwa tysiące w obozach koncentracyjnych. A w ogóle trzy miliony Polaków, trzy miliony Żydów. A y, właściwie z tych esesmanów, którzy mordowali, to byli najwięksi zbrodniarze wszechczasów w Europie Środkowej, no załoga Auschwitz, to mniej niż dziesięć procent została osądzona i to w Polsce głównie, prawie nikt w Niemczech, więc esesmani w Niemczech, którzy no najwięksi zbrodniarze wszechczasów, w dziewięćdziesięciu procentach nic im się nie stało. Do dzisiaj pewnie żyją w luksusowych warunkach, nie spędzili ani jednego dnia w więzieniu. Najwięksi zbrodniarze wszechczasów, załoga Auschwitz. Właśnie sądy niemieckie o to bardzo dbały. Natomiast ja muszę iść na cztery miesiące do więzienia, a mogą mi więcej dołożyć w następnych instancjach. No, czyli według sądu niemieckiego jestem zbrodniarzem większym od esesmanów z Auschwitz.
Na szczęście są kolejne instancje i może ten wyrok zmieni się, ale do, dopowiedzmy, bo to nie do końca tutaj chodzi o to, że ksiądz jest prześladowany przecież jako ksiądz, tylko chodzi o słowa księdza. Wytknięto księdzu to, że ujawnił ksiądz informację na temat homoseksualnej, nazywamy to lawendowej mafii w Kościele katolickim, w Niemczech właśnie. I to mówienie o homoseksualizmie w łonie Kościoła niemieckiego jest właśnie zakazane. Jak się dowiadujemy, jak brzmi sentencja tego wyroku. No i, i, i to jest bezpośredni powód skazania księdza, prawda?
Tak, no właściwie, ale traktuję to jako wyróżnienie, no bo mam być właściwie pierwszym więźniem politycznym Europy.
po upadku komunizmu. No, pierwszym więźniem nowego komunizmu, różowego komunizmu, to jest zaszczyt <laughs> dla mnie, no bo widać, że szczególnie przeszkadzam diabłu, skoro tak mnie wyróżnił, że moja głowa ma pierwsza spaść, że mam być tak no, zamordowany medialnie, żebym się nie odzywał w ogóle, żebym siedział w więzieniu, może jak najdłużej. No to widocznie ten diabeł szczególnie przeszkadza mi tym neokomunistom, genderystom, bo no, to też jest szansa, że to obudzi ludzi, że w Niemczech znowu panuje ideologia totalitarna, taki socjalizm genderowy. Wcześniej był socjalizm nacjonalistyczny, socjalizm bolszewicki. A to, no nie tylko ja omówię Niemczech. Moja książka Lawendowa Mafia, która jest bestsellerem w Polsce, już trzydzieści dwa tysiące wydrukowanych egzemplarzy. Ostatnio wydanie na Słowacji było ze słowem wstępnym, poparciem arcybiskupa Porosza z, z Trnawy, który mnie bardzo wspiera, bo akurat jego poprzednik był taki lawendowy, no i strasznie zniszczył diecezję, on się z tym zmaga do dzisiaj, strasznie zrobiłem lawendową. I ja po prostu staram się bronić Kościół przed tym zagrożeniem, no, przed takimi ludźmi jak kardynał McCarrick ze Stanów Zjednoczonych, który jako ksiądz gwałcił chłopców i to nie przeszkodziło, żeby został biskupem i kardynałem i, i żeby ciągle właściwie tylko szedł od kopulacji do kopulacji i, i gwałcił, molestował i gwałcił kleryków też i młodych duchownych.
No my, my, tu, my tu jesteśmy w Poznaniu i mamy też swoją niesławną, tak, niesławną historię.
Jak no, arcybiskup Pec, prawda, no właśnie, no podobna historia, ale w Polsce też no arcybiskup Pec, arcybiskup Wesołowski, ostatnio mamy kardynała Gulbinowicza, biskupa Janiaka, Tyrawę, którzy byli uwikla, uwikłani właśnie w te sprawki lawendowej mafii.
No właśnie, proszę księdza, to, to jest, to jest
Ja staram się bronić Kościół przed tym i za to właśnie mam iść do więzienia. Właśnie to trzeba podkreślić, że sąd powinien stanąć po mojej stronie. Ja jestem jak prawnik we Włoszech, który chce bronić Sycylię przed, i Włochy przed ma- mafią. No i konieczności mówi, ja takich ludzi jak McCarrick, no mówię, że to są jak pasożyty, które niszczą nosiciela, jak y, metastazy rakowe i właśnie w swojej sentencji sąd na to mnie skazuje, że ja używam takich wyrazów na ludzi jak McCarrick, czyli y, no faktycznie staje po stronie takich homoseksualnych predatorów jak McCarrick, a, a mnie skazuje na więzienie.
no mocne słowa, bo właściwie w Polsce także od prawa do lewa wszyscy walczą, czy deklaratywnie, czy, czy czynnie z tym, że właśnie ten rak toczy Kościół katolicki.
Y,
No tak, ale, ale proszę księdza, no sprawa jest poważniejsza, no bo jak wiemy, papież Franciszek akceptuje te akty homoseksualne w Kościele katolickim w Niemczech, prawda?
No właśnie nie akceptuje, surowo, zakazał surowo błogosławieństwa par homoseksualnych, ale właśnie jeszcze takie słowo do powiedzenia. Ja jestem oskarżony o to, coś to jest mniej więcej tak można porównać, zresztą sąd niemiecki nie podaje grupy, którą ja obraziłem, wyraźnie się boi, prawda? Ja jestem skazany na cztery miesiące, a nie wiem, kogo ja obraziłem, jakąś grupę obraziłem, <laughs> ale no kogo? Czy wszystkich homoseksualistów na całym świecie, wszystkich ludzi, czy lawendową mafię? Widać, że boją się to powiedzieć, bo łatwo pokazać absurd tego wyroku, no bo to jest tak, jakby właśnie prawnik mówił, że y, mafia sycylijska to są jak y, pasożyty, które niszczą nosiciela, jak metastazy rakowe, a sąd w Mediolanie skazywał tego prawnika za obrazę wszystkich Włochów, ponieważ on powiedział, że część Włochów to jest mafia, no to obraził wszystkich Włochów, no i podobnie jest z tym wyrokiem. Zresztą ja jestem gotowy iść do więzienia, bo zresztą ja mam tradycje rodzinne. Mój dziadek i babcia, mimo że Niemcy surowo tego zakazywali pod karą śmierci, ratowali Żydów, proszę sobie wyobrazić. Taka, nie byli, nie szanowali praworządności niemieckiej. I teraz ja ratuję kleryków przed takimi homoseksualnymi bandytami jak McCarrick i za to mam iść do więzienia. Ale ja, ja jestem gotów ratować tych kleryków, podobnie jak moi dziadek i babcia ratowali Żydów. Ale jeszcze, wie pan, jest ciekawe, to pikanterii dodaje fakt, kto mnie oskarża, dlaczego ja mam iść do więzienia, kto jest moim oskarżycielem. To jest właśnie ksiądz niemiecki Rothe, który <laughs> właśnie to jest, wie pan, jakby podskryptum do mojej książki, Działanie lawendowej mafii, bo on właśnie jest twarzą homoseksualizmu Kościoła niemieckiego, on błogosławi pary homoseksualne, przy tym wyśmiewa się z papieża Franciszka, ubliża mu publicznie, bo on jest najmądrzejszy na świecie, jak Kościół niemiecki.
No ale to, to co mówiłem, no to jednak jest jakiś, jakiś milczący akcept dla tych działań w Kościele katolickim w Niemczech ze strony Watykanu.
Znaczy, to taka kwestia...
No, no przede wszystkim taki, jak ja to rozumiem, że nie ma ostrych reakcji. Może dlatego, że to jest bardzo poważna fala, bardzo poważne źródło wpływów do skarbca watykańskiego, prawda?
Tak, no i w ogóle Kościół niemiecki ma wielki wpływ no, na, na Kościół światowy, niestety, ale mam nadzieję, że mój przypadek przebudzi też Watykan, no, że skłoni jakiejś reakcji, bo kim jest ksiądz Rothe? No proszę sobie wyobrazić, że on był wicerektorem seminarium Sankt Pölten pod Wiedniem, osiemdziesiąt kilometrów od Wiednia, i w dwa tysiące czwartym roku okazało się, że to seminarium zmieniło się coś w rodzaju jak pod jego rządami homoseksualnego domu publicznego, że tam regularnie odbywały się orgie homoseksualne, klerycy się upijali, w komputerze znaleziono seminaryjnym czterdzieści tysięcy zdjęć pornograficznych, w tym sceny gwałtu pięcioletniego chłopca, bestialstwa i ksiądz, i no, media informowały, że ksiądz Rothe w tym uczestniczył sam. On oczywiście wszystkiemu zaprzecza, mówi, że jest zupełnie niewinny, no ale raczej nikt mu nie wierzy, że, że on jako rektor nic o tym nie wiedział, prawda? Zresztą też biskup mu nie wierzył, bo natychmiast go usunął razem z rektorem, bo rektor jest podobny do niego. Zresztą tam prezentowano zdjęcia, jak ksiądz Rothe się całuje z klerykiem, to no ale on mówi, że to wszystko, że to był fałszywy kąt widzenia, błędny właśnie. No potem jednak biskup starał się go w ogóle usunąć z kapłaństwa.
Dlatego się przeniósł do Sankt Pe-, do Monachium, gdzie tam no, dwa punkty ciężkości jego duszpasterstwa to jest, i to jakoś mu się łączy dobrze, to jest właśnie propagowanie homoseksualizmu i y, picia whisky. On właśnie ubóstwia whisky i dlatego organizuje pielgrzymki do Szkocji, gdzie y, zwiedzają, od, głównie od, odwiedzają gorzelnie whisky, tam y, kupują najdroższe whisky świata, degustują, całymi kartonami wywożą.
Rzeczywiście.
To jest ksiądz Rothe.
Brzmi to strasznie, to brzmi szokująco.
No to jest duszpasterstwo, no to jest duszpasterz niemiecki.
No i, i, i ksiądz jest skazany za to, że nie można o tym mówić, że ksiądz o tym mówi, prawda? No to jest, to jest klucz sprawy.
Tak, no lawendowa, to jest no lawendowa, ksiądz, no właśnie, to jest ilustracja mojej książki. Ksiądz Rothe jest twarzą kościoła niemieckiego, a ksiądz Oko ma iść do więzienia. No tak się dzieje w kościele. Lawendowa mafia rządzi, a normalni porządni księża mają iść do więzienia, są niszczeni. Więc to jakby dalsza część książki, ale tam się no pokazuje, z czym mamy do czynienia, jak bardzo lawendowa mafia niszczy kościół. Zresztą on wsadza do więzienia też księdza niemieckiego, który wydał mój artykuł w najlepszym piśmie teologicznym niemieckim, więc całą redakcję mogą wsadzić do więzienia. A zresztą ten ksiądz ma dziewięćdziesiąt lat i, i ma siedemdziesiąt dni więzienia dostał, czyli ponad dwa miesiące. No to sobie proszę wyobrazić, jak będzie wleczony do więzienia przez policję, zakuty w kajdankach. No dawniej robiło to gestapo, a teraz księża niemieccy nasadzają do więzienia. Niemcy zamordowali, trzy, bestialsko zamordowali trzy tysiące księży. Zresztą ksiądz Rothe, ja bym mu radził, bo od jego plebanii w Monachium jest tylko trzydzieści kilometrów do obozu koncentracyjnego Dachau, gdzie było tysiąc dziewięćset polskich księży, z czego jego ojcowie zamordowali bestialsko połowę. Myślę, że może tam raz na dziesięć pielgrzymek do Gorzelni by pojechał może na pielgrzymkę do Dachau, może by coś zrozumiał.
Ksiądz tutaj bardzo mocno zestawia y, nazizm, niemiecki hitleryzm z, y, z tym, co dziś robi poprawność polityczna, tak to euf- eufemistycznie nazwijmy.
Oczywiście. No,
No ale ksiądz tutaj, jak rozumiem, pokazuje te kroki, te, te, tą perspektywę, ten punkt dojścia mechanizmu, który dziś obserwujemy i który dziś corpus delicti w postaci wyroku na księdza usłyszeliśmy.
no struktury, wie pan, mechanizmy są te same.
No, trzeba...
Cztery miesiące więzienia za jeden artykuł naukowy. No to wie pan, Niemcy palili książki, ale to przy okazji odsłania, co się dzieje w Niemczech, do czego dochodzi. No oni są szczególnie podatni na ideologię, no bo oni są tacy protestanccy, od, odcięli się od Rzymu, od papieża, no to tym bardziej są zależni od y, władzy politycznej. No kardynał Marx bardzo słusznie powiedział, że nie są filią Rzymu, no bo są filią Berlina. Dla nich jest za mało ważne, co mówi papież, co mówi Chrystus.
Tylko co mówi Berlin, to się wiąże z taką pychą niemiecką, z ich filozofią Hegla. Hegel uważał, że jest najmądrzejszy na całym świecie, też mądrzejszy od Pana Jezusa, że Pan Jezus to jest taki pikuś przy Heglu. No i teraz mamy właściwie kościół taki niemiecki jest kościołem państwowym, heglowskim. Oni uważają, że są mądrzejsi od Jezusa.
No bo też po podatki, podatki się płaci na kościół normalnie do kasy państwa i stamtąd on, te podatki wędrują dopiero do kościoła i, i ten mechanizm utwierdza ten, tą sytuację.
No. Tak, no. I oni właśnie, tu jest tak, państwowy charakter tego kościoła, że oni po prostu za bardzo myślą jak urzędnicy państwowi, a za mało jak kapłani Chrystusa.
Tak.
<laughs> Dlatego dochodzi, że sam ksiądz Rothe,
Ja tylko przy, przypomnę, że u nas są podobne w tej chwili tendencje. Niektórzy są bardzo zapatrzeni na niemiecki system. No i tutaj szczególnie w przypadku tego, co ksiądz przeżył, warto o tym mówić, do czego prowadzi ta cała sytuacja, ten, ten mechanizm.
no tak, ksiądz Rothe, można powiedzieć, ksiądz Rothe sam się prezentuje jako apostoł whisky z dumą, z kieliszkiem, jakby adorujący kieliszek whisky w kościele. No to już jest świętokradztwo, bluźnierstwo.
No,
Tam ciężko spotkać nabożeństwo eucharystyczne, ale nabożeństwo do whisky.
proszę, proszę księdza, musimy kończyć. Niestety ten czas jest nieubłagany, nie z gumy. Ja tylko na koniec muszę powiedzieć, że można wspierać księdza, że jest specjalna strona, poprzez którą można poprzeć księdza, podpisać petycję w jego sprawie.
Tak. Tak jest.
Sprawa nie jest ostatecznie zamknięta, bo będą kolejne instancje sądowe. Jest apelacja, Instytut Ordo Iuris przygotowuje dokumenty w tej materii. No i, no i popierajmy chyba księdza. Ja nie chcę tutaj stawać po żadnej stronie, ale, ale w tym wypadku chyba jednoznacznie trzeba określić, gdzie jest dobro.
No oczywiście, no to wie pan, jest bardzo podobna sytuacja z księdzem Popiełuszką. No tam był totalitaryzm komunistyczny, to mamy totalitaryzm genderowy. Ta strona to jest brońmy księdza oko kropka p l.
Musimy kończyć.
Tam można wejść i dowiedzieć się więcej. Jest po niemiecku, po angielsku. No to chodzi o nas wszystkich, no bo oni chcą terroryzować wszystkich.
Bardzo dziękuję. Muszę kończyć. Proszę księdza, proszę o wybaczenie.
Dziękuję, pozdrawiam.
Naszym gościem był ksiądz Dariusz Oko.
Kluczowy temat.
Bardzo proszę, wspieraj ten kanał. Liczy się każda złotówka.